Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów magazynów LEGO. Dzisiaj mam dla Was najnowszy numer magazynu LEGO Disney Księżniczka, numer 8 na 2020 rok. Numer kosztuje 14 zł 99 groszy, a w zestawie dostajemy tańczącego żółwika i świnkę Pua. Taka oto saszetka z częściami, ale najpierw prześledźmy sobie zawartość magazynu. W samym magazynie oczywiście wielbiciele Disney Księżniczki znajdą jak najbardziej mnóstwo fajnych rzeczy, interesujące komiksy, łamigłówki, zagadki. Powinien też być fajny plakacik. I tak też jest w tym przypadku. Kolorowanka. Myślę, że tu powinny się jeszcze jakieś znaleźć o, gwiezdne labirynty, coś fajnego. Wyniki ostatniego konkursu oraz zapowiedź następnego numeru, który ukaże się w przyszłym roku 21 stycznia i w tym zestawie dostaniemy toaletka roszpunki. Dość dużo fajnych będzie tutaj elementów. Taka korona, widzę jakieś kosmetyki, no dosyć, dosyć fajny zestawik. I to by było na tyle. Ja za chwilkę sobie otworzę, zbuduję ten zestaw i pokażę Wam co i jak. Zobaczcie, jak prezentuje się ten zestaw. Bardzo fajnie. Ja w ogóle na początku nie widziałem, że to jest wszystko ruchome. Na dwóch takich zębatkach, jednej większej, na której jest podest z liśćmi i świnką, oraz taki mniejszy, gdzie przysiadł sobie mały zielony żółwik. I teraz jeśli poruszamy tą zębatką, <laughs> to razem się kręcą. No świetnie, świetnie, naprawdę świetnie to wygląda. Można tutaj wykorzystać ten mechanizm także w jakichś innych celach, w innych konstrukcjach. Naprawdę rewelacja. Do tego sama świnka, no i żółwik, dwie takie fajne figureczki. Naprawdę za 14 zł 99 jak najbardziej warto. Także słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. Polecam Wam ten magazyn, nie tylko dla wielbicieli Disney Księżniczki. My spotkamy się już niebawem. Trzymajcie się, cześć.